Czołem Polacy! Czołem! Czołem polscy patrioci! Czołem! Czołem polscy narodowcy i nacjonaliści! Czołem! I mamy dzisiaj specjalnego gościa, jednego z nas, który został wyniesiony do najwyższego urzędu w państwie, a dzisiaj zdecydował się iść jak każdy inny uczestnik wraz z nami. Czołem, panie prezydencie! Czołem! Przyjechałem tutaj prosto z obchodów na placu Piłsudskiego, oficjalnych obchodów państwowych. Tam wybrzmiały dzisiaj nasze postulaty i nasze hasła wygłoszone ustami prezydenta Rzeczypospolitej. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Mamy obowiązki polskie. Tak chcemy wychowywać nasze dzieci. Chcemy, żeby Polska była niepodległa. Chcemy, żeby się rozwijała. Chcemy, żeby Polska pozostała Polską.
Chcemy! Chcemy!
To jest, koleżanki, koledzy, kochani, to jest wyjątkowy marsz, na którym możemy cieszyć się tym, że jako Polacy nie tylko jesteśmy zjednoczeni, nie tylko jako polscy patrioci, jak od 16 lat na tym marszu jesteśmy zjednoczeni naszą wolą obrony polskiej niepodległości, ale idziemy do przodu i pomimo tego rządu, który zdradza polskie interesy prawie przy każdej okazji, gdy ma do tego pokusę albo możliwość, my się nie poddajemy, my poszerzamy swój wpływ społeczny i idziemy do przodu, tak jak dzisiaj przejdzie Marsz Niepodległości.
Brawo!
Jako jeden z ludzi, który był w ekipie organizującej Marsz Niepodległości od samego początku, chcę pozdrowić serdecznie i podziękować wszystkim, którzy byli w to zaangażowani, a szczególnie liderom społecznym, którzy od samego początku organizowali wyjazdy na marsz, organizowali ekipy, które w czasach, kiedy naprawdę trudno było przejść przez Warszawę, szły i pomagały ochronić zwykłych ludzi przed napaściami, prowokacjami, przed gazem łzawiącym, przed policyjnymi pałkami i przed prowokacjami. Chcemy wierzyć, że ten etap mamy już za sobą. Dziś na placu Piłsudskiego na obchodach państwowych był także minister spraw wewnętrznych. Podał rękę polskiemu prezydentowi, podał rękę mi jako wicemarszałkowi. Chcemy w to wierzyć, że dzisiaj wszystkie służby państwowe otrzymują wyłącznie rozkaz taki, żeby to zgromadzenie zabezpieczyć dla dobra wszystkich uczestników i dla godnego obchodzenia Święta Niepodległości. Tego oczekujemy, tego wymagamy.